Nudna była ta Liga Mistrzów, nie zapomnę jej nigdy. Nie no, zapomnieliśmy o niej już teraz, bo jest piątek, jak to nagrywamy. Już w sumie nie pamiętamy tych meczów, tak naprawdę one się tak nie wbiły. Ale witamy w kolejnym odcinku Wuefistów Extra, w kolejnym odcinku z Ligi Mistrzów, gdzie poruszymy te jakże niesamowite i ciekawe spotkania.
No, siema, siema, witamy wszystkich. Jedynym naszym typem na ten weekend, na ten tydzień, który się sprawdził, był oczywiście remis Barcelony. Ten mecz był najbardziej przewidywalny, ale to nie od niego zaczniemy. Zaczniemy od meczu, który był rozgrywany w ten sam dzień, a będzie to spotkanie FC Porto i Arsenalu. No tutaj widzimy koszuleczka
<laughs> Nie, nawet Google.
siedzi, ale wynik chyba nie za bardzo. I co zawiodło? Co zawiodło? Od tego zacznijmy.
Co zawiodło? Ktoś, już nie pamiętam, kto powiedział, że jakiś piłkarz Porto albo trener powiedział, że Arsenal chciał grać w piłkę, a Porto chciało wygrać. I tak można opisać ten mecz. Oczywiście bramka w ostatniej minucie, no w ostatnich momentach, w ostatnich akordach tego spotkania boli trochę przed rewanżem na The Emirates i na pewno trochę była taka, no nie powiem, że mogła podciąć trochę skrzydła piłkarzom. Oczywiście nie można stwierdzić teraz, że Arsenal nagle wpadnie w taki sam kryzys, jakim był pod koniec grudnia, gdzie tam nie potrafili strzelić bramki, ale no, nadzieje były większe. Ja typowałem 3-0, skończyło się 0-1, także tutaj no, Arsenal traci trzecią bramkę w 6 ostatnich spotkaniach, także no tutaj jest, można się niepokoić delikatnie, natomiast no, po raz kolejny mecz nie porywał. Arsenal miał wyższe posiadanie piłki, co było widać oczywiście, chciał grać w piłkę, próbował rozgrywać, jednak nic z tego nie wynikało tak naprawdę, no bo 0 strzałów celnych to jest dramat. Jednak nie można tutaj po prostu, nie mogę narzekać na to tak naprawdę. No, był to ciężki mecz. Był to ciężki mecz. Natomiast tak jak powiedział Thierry Henry, ja, jak i wszyscy kibice Arsenalu powinni być spokojni przed rewanżem.
Dokładnie, tutaj mecz na Emirates będzie momentem, w którym Arsenal na pewno jeszcze bardziej uwierzy w swoje możliwości i będzie w stanie odwrócić te losy tego dwumeczu. Nie wiadomo, czy to zrobi, aczkolwiek szanse będą duże. No, wypada jednak docenić to, w jaki sposób Galeno strzelił tą bramkę, ponieważ był to strzał genialny.
Mhm. To na pewno.
Był to strzał genialny w ostatnich minutach meczu. Arsenal nie mógł po nim tak naprawdę się już podnieść. Był to cios, który zakończył ten mecz. Jedyne, co mnie zdziwiło, to, że Mikel Arteta dokonał tylko jednej zmiany.
Na boisko wszedł Jorginho za Leandro Trossarda. I nie wiem, czy to kwestia tego, że nie chciał rotować, czy że podobała mu się gra tego zespołu i chciał ich zostawić razem. Nie wiem, z czego to może wynikać.
Wiesz co, to jest tak, że jak patrzysz na ławkę rezerwową Arsenalu, no w tym momencie tam z całym szacunkiem do Emila Smitha-Rowe'a, którego kocham, bo to jest po prostu piłkarz, który niestety przez kontuzję się zatrzymał, jednak ma ogromne możliwości. Masz jeszcze Fabio Vieira, Mohameda Elnenego, <laughs> Cedrica Soares'a na przykład, juniorów Sweeta Heavena, Nwaneriego, no Nelsona Nketiaha. Tam pewnie nie było kogo wprowadzić, żeby coś wyglądało lepiej, bo tam nie był potrzebny impuls, tak jak na przykład było to w comebackach, że wprowadzony był kiedyś Nelson i Nelson podnosił ten zespół i pchał, bo wchodził taki świeży, tylko tam było potrzebne właśnie doświadczenie, taka spokojna, ułożona gra, żeby w końcu przebić to Porto. No Jorginho pokazał w takim meczu z Liverpoolem, że tam on się do takiej gry nadaje, że on w to potrafi. No tam wtedy też poszła trochę lekka zmiana formacji, ale Jorginho no jeden najbardziej doświadczony na tej ławce tak praktycznie. No tak naprawdę, no, patrząc na skład, tak naprawdę ciężko jest wymagać jakiejś zmiany w takim momencie, w jakim Arsenal był przez cały mecz, bo tam było 0-0 do ostatniej minuty, także Arteta nie chciał spaprać czegoś, a 0-0, umówmy się, na Arsenalowi nie wychodziło po tym, jak mogliśmy to zobaczyć w poprzednim roku w dwumeczu ze Sportingiem. Te portugalskie mecze Portugalii nie siedziały trochę Arsenalowi, dlatego uważam, że nawet jakby to się skończyło 0-0, a się skończyło no, po fenomenalnym strzale, jak mówiłeś, porażką jednobramkową, nie można mieć żadnych pretensji do Mikela Artety. Może trochę to jest też zadyszka ten mecz tego wybitnego Arsenalu w ostatnim czasie. Nie wiemy, tak naprawdę o tym meczu i tak nie można powiedzieć zbyt dużo, no bo jak o wszystkich tych meczach, one nie były wyborne, to nie były uczty. Także jest 0-1, ale następny mecz rewanżowy na The Emirates, no ciężko tam będzie Porto to obronić, umówmy się.
No tak, Porto na swoim stadionie, na Estadio do Dragao z wynikiem korzystnym, aczkolwiek Arsenal z nadzieją na poprawę tych wyników już za 3 tygodnie u siebie w Londynie.
Tak, to jest...
No a takie ostatnie słowa to jest tylko 0-1. Jakby to było 0-2, 0-3, można byłoby stawiać w Porto jako faworyta. To jest 0-1, to są dwie akcje bramkowe. I tak naprawdę patrząc na to, że Arsenal potrafi rozgrywać, potrafi, jeśli wejdą, to jak było z Lens, przegrali pierwszy mecz w fazie grupowej we Francji, no później po tym, co oni mówili, co piłkarze Lens czy kibice Ligi Francuskiej mówili, no rozjechali Lens u siebie w rewanżowym jakby meczu na The Emirates, także trzeba być spokojnym, a my możemy przejść do, a nie wiem, być może PSV z Borussią, bo tam też się pomyliliśmy trochę w typaniu.
To był ciekawy mecz. Tak jak przypomnijmy, typowaliśmy, ja typowałem jednobramkowe zwycięstwo 2-1 PSV Eindhoven. Ty typowałeś właśnie zgoła odwrotnie. Borussia Dortmund miała według ciebie zwyciężyć 2-1. Trochę nas pogodziły oba zespoły, ponieważ mecz zakończył się wynikiem 1-1 po bramkach ze strony Borussii Donyella Malena i Luuk de Jong z rzutu karnego dla PSV już w drugiej połowie. Oglądałem ten mecz fragmentami i widziałem na żywo bramkę Malena i zrobił na mnie wrażenie. To, jak zszedł w ogóle do tego strzału i uderzył. Tam był lekki rykoszet, ale to była piłka idealnie zagrana pod poprzeczkę na bliski słupek. Naprawdę należy docenić tutaj kunszt Holendra. A cały mecz PSV na pewno szarpało. Szarpało cały czas. To był dobry mecz w ich wykonaniu, bardzo dobry. To nie był koncert Borussii Dortmund. To Holendrzy prowadzili właśnie tutaj grę. Mieli więcej sytuacji bramkowych, groźniejsze sytuacje bramkowe, ale nie na tyle, żeby zdobyć tych goli dużo, żeby zapewnić sobie jakąś przewagę przed meczem na Signal Iduna Park. Borussia Dortmund tak naprawdę wykorzystała swoją sytuację i zaczną od zera. Zaczną od zera w Dortmundzie.
Tak, ten dwumecz w ogóle, dwumecz się zapowiada bardzo ciekawie, bo drużyny wydają się być na mniej więcej wyrównanym poziomie. Oczywiście, patrząc na ostatnią formę Borussii, to może nie było jakieś wow, że oni, no trochę tak odważnie, można powiedzieć, poszedłem, bo tam też kursy bukmacherskie były trochę na Borussię były trochę wysokie. Oczywiście jakbym mógł zagrać na ten mecz też hajs, to bym postawił na Borussię, wiadomo. <laughs> Ale no, bo tak naprawdę zapowiada się ciekawy rewanż na bardzo fajnym stadionie Signal Iduna Park. No i tak naprawdę co? No, co możemy powiedzieć, to to, że Borussia będzie wiadomo gospodarzem i będzie miała jednak większe szanse na ten awans. Jednak no PSV, które potrafi które jeśli dobrze podejdzie do tego następnego kolejnego meczu rewanżowego, no to może to też ugrać. No, nie można wykluczyć obu stron, dlatego ten mecz tak naprawdę jest tutaj w ogóle każdy z tych rewanżowych meczów z tego tygodnia będzie bardzo ciekawy, no bo to są małe przewagi i tutaj to trzeba powiedzieć przy tym meczu, a co do samego meczu, no to spotkanie takie też bardziej nie należące do widowisk jak <laughs> cała kolejka, także
No tutaj żaden zespół w tej kolejce nie popisał się przynajmniej dwoma bramkami, więc to obrazuje, jak wyglądały te mecze. Nie mieliśmy koncertów strzeleckich. Jakbym miał jeszcze podsumować, to omawiany wcześniej mecz Arsenalu. Moim zdaniem większą szansę ma Arsenal z jednobramkową stratą na awans niż Borussia bez żadnej straty bramkowej, jadąc z remisem, ponieważ to będzie naprawdę wyrównane spotkanie i myślę, że PSV będzie w stanie się spiąć i powalczyć o to, ponieważ może być to dla nich super okazja z nie najsilniejszą Borussią, jak już wspominaliśmy.
no, trzeba się przyglądać temu dwumeczowi, bo naprawdę możemy mieć już w tej 1/8 fajne emocje.
Tak, a my chyba teraz już przejdziemy do przedostatniego meczu tej kolejki. Barcelonę sobie zostawimy na koniec. Barcelonę zostawimy na koniec, więc teraz przejdziemy do meczu Interu Mediolan z Atletico Madryt.
Tak.
Mecz odbywał się oczywiście w Mediolanie. No i mecz zakończył się wynikiem 1-0. 1-0 dla Interu po bramce Arnautovicia. No i co możemy powiedzieć o tym meczu? Znów bez emocji chyba.
Znów bez emocji, ale ja mam właśnie, to już kiedyś mówiłem, że to ja mam taki problem z włoskimi drużynami, że jak ja oglądam, to lekko mówiąc nie porywa mnie to, szczególnie Inter, który gra bardzo w taki bardzo pragmatyczny sposób. No,
Aczkolwiek
powiedziałbym
trzeba ich docenić. Trzeba ich docenić. Tutaj 19 strzałów w całym meczu. Widać, że to oni jednak mieli to parcie na strzelenie gola. Atletico jak to Atletico. Często takich mecze wyglądają na wyjeździe już w dalszej fazie Ligi Mistrzów. Przekonaliśmy się o tym już kilka razy, jak grali chociażby z Manchesterem City. Dowcipy o formacji 5-5-0. No to znamy to nie od dziś. Ale trzeba powiedzieć, że Inter tutaj właśnie tak jak wspominałeś, tym pragmatyzmem osiągnął ten wynik. Może nie wysoki, ale z którym komfortowo mogą się wybierać do Madrytu.
tak, szczególnie, że to jest drużyna, która potrafi bronić, która potrafi grać właśnie w taki sposób, że zdominować przeciwnika. Atletico oczywiście, no też to jest mocny zespół, natomiast właśnie no Czy są w stanie pokonać Inter, który jest liderem u siebie w lidze z dosyć dużą przewagą i no, który gra tak dobrze, bo to był dobry mecz Interu po prostu, jak w tym meczu wtorkowym? No nie sądzę. Tam może być na remis, może być blisko, natomiast no, będzie to też kolejny emocjonujący mecz, jednak moim zdaniem Inter ma wyższe szanse na przejście Atletico niż Atletico na przejście Interu.
Zdecydowanie. Zdecydowanie tutaj akurat Inter może być z siebie zadowolony po tym meczu. Tak jak wspominaliśmy, nie ma wysokiej przewagi, ale na pewno nadal są faworytami. Nie wiadomo również, jak to będzie wyglądało za te 3 tygodnie. Aczkolwiek my chyba nadal obstawiamy Inter. Nadal jesteśmy po stronie Inter.
Tak. Tak, tak naprawdę to mogli wygrać więcej, to na pewno mogą sobie lekko pluć w brodę w Mediolanie, natomiast no, nie mają powodów do niepokoju. Inaczej, no Atletico nie pokazało nic, co konkretnie dałoby im argumenty za nimi tak naprawdę, <laughs> więc no tutaj Inter jest dla mnie, dla ciebie też chyba takim czystym faworytem do tego, żeby przejść dalej.
Dokładnie. I co? I chyba wisienka na torcie.
Nasza ulubiona
Mamy Barcelonkę. Barcelona, która na stadionie imienia Diego Armando Maradony mierzyła się z Napoli. Z Napoli w kryzysie. Czy Barcelona w kryzysie? No nie będę podejmował takich tez, ponieważ Barcelona ostatnimi meczami próbowała pokazać, że oni z tego kryzysu chcą już powoli wychodzić. Aczkolwiek ten mecz znów pokazuje, że jakiś problem jest. Jakiś problem jest, bo to nie jest ten Inter z poprzedniego sezonu i to każdy wie.
Napoli.
Przepraszam, Napoli. Tutaj już włoska piłka zamieszała mi w głowie.
O.
To nie jest to Napoli z poprzedniego sezonu, gdzie zdobywali Scudetto. Wynik 1-1. Poprawnie obstawiony i przeze mnie, i przez ciebie. Tak jak mówimy,
Jesteśmy ekspertami do Barcelony. To można nam zaufać zawsze.
my ich znamy jak własną kieszeń. To było bardziej niż pewne. Ale tak już bez żartów, to Barcelona po prostu nie wykorzystała pełnego potencjału, bo to Napoli było po prostu słabe. Wiemy, że kilka dni temu znów zmienili szkoleniowca. Tam nawet nie zadziałał efekt tej świeżej miotły.
Tak, to jest...
No, Tak naprawdę jedyna sytuacja, pierwszy i jedyny celny strzał w meczu Wiktora Osimhena miał miejsce w 75 minucie. Fatalny błąd Inigo Martineza, bo o tym trzeba powiedzieć. Inigo Martinez się po prostu zbłaźnił w tamtej sytuacji. Tam mowa o faulu Osimhena w momencie, kiedy to on się wieszał na koszulce Nigeryjczyka. No to jest coś nie do zaakceptowania, jeżeli chodzi o tak wielki klub jak FC Barcelona. I co? I mamy remis. Mamy remis, ale należy pochwalić Barcelonę za to, jak wyglądała ich akcja bramkowa, ponieważ to był znów błysk Roberta Lewandowskiego i całej drużyny Blaugrany.
Tak, zdecydowanie Robercik tutaj. Ogólnie Robert wszedł teraz na swój poziom, który powiedział wcześniej, wraca do tego, nawiązuje do tego, co pokazywał, czy to na początku Barcelony, czy jeszcze w Bayernie. I to na pewno może nas cieszyć w perspektywie tego, że za już mniej niż miesiąc mamy tą Estonię nieszczęsną i finał baraży później, także znaczy no zakładam, że finał baraży, no ale no to i naprawdę tutaj tak naprawdę no co, no to nie był mecz jakiś kolejny wyborny. Ja pamiętam to, co mówiłeś o słabym Napoli. Ja oglądałem ich mecz w ostatniej kolejce ligowej. Przepraszam, nie pamiętam, z kim oni grali, bo to było tak, że chyba z Hellasem, chociaż nie, ale mogę się mylić, chociaż możesz sprawdzić.
To był mecz, ostatni mecz grali z Milanem, ale nie wiem, czy o ten ci chodzi.
Nie, w ostatni weekend, ale mniejsza.
A w ostatni weekend to była Genoa.
Oni, no to z tą Genoą, oni się tak tam męczyli, po prostu oni próbowali, podglądałem tam od połowy. To było takie bicie głową w mur po prostu. To tam było zero składu, zero ładu. Ta Genoa cały czas później już wychodziła z kontrami i najlepsze jest to, że gdy to mogłoby wyjść Genoi, naprawdę mogliby tam z tych kontr jeszcze strzelić, nie? Także tutaj no, w Napoli jest kryzys. Barcelona trochę tego nie wykorzystała, tego kryzysu Napoli, ale umówmy się, no, to jest wynik na ciężkim terenie dosyć w Neapolu, także można powiedzieć, że to jest okej, że żeby już nie krytykować cały czas Barcelony, można powiedzieć, że to jest dla nich okej wynik i perspektywy przed rewanżem są dobre, bo cały czas ta forma choćby Lewandowskiego rośnie. Natomiast no, na pewno kibice Barcelony, polski fanbase Barcelony, który mamy po prostu niesamowity, są niesamowici ludzie i oni mogą być trochę niezadowoleni jednak z tego, że to mogło się skończyć trochę lepiej dla ich zespołu i mogli chociaż z tymi podniesionymi głowami trochę chodzić przez te 3 tygodnie i do tego, żeby później mogli awansować na spokojnie. Teraz będą musieli wygrać, no ale umówmy się.
Czy tak słabe Napoli jest w stanie pokonać Barcelonę na wyjeździe?
Myślę, że Barcelona mocno się zepnie, żeby to dowieść. To jest dla nich tak naprawdę najważniejsza rzecz już w tym sezonie, ponieważ wiemy, że Real się tam lekko pomylił w ostatniej kolejce w La Lidze, aczkolwiek na tytuł ligowy już i tak mają małe szanse, więc powinni się tutaj właśnie bardzo mocno skupić na tym, żeby u siebie w Barcelonie po prostu na Stadionie Olimpijskim dowieść ten wynik, żeby strzelić jeszcze bramkę, która da im awans. No ja muszę powiedzieć, że od 60. minuty od gola tak naprawdę Roberta Lewandowskiego ten mecz oglądało się źle, ponieważ to była masa, masa błędów w środku boiska. Momentami, no, przyrównam to do oglądania naszej rodzimej ekstraklasy. Podawanie piłki do przeciwników w środku. No co chwilę trzy podania wymieniasz i leci niedokładne podanie, które trafia do przeciwnika. W drużynie Napoli Chwicza Kwaracchelia to jest duch samego siebie z poprzedniego sezonu. Nie można tego inaczej nazwać. Zawodnik, który był wymieniany jako jeden z najlepszych ofensywnych piłkarzy roku, nie gra nic, nie gra nic. Jest zdejmowany w okolicach 70. minuty, a po drugiej stronie no, jest ożywienie tego ataku i Robert Lewandowski jest drugim najlepszym strzelcem w tym roku kalendarzowym, zaraz po Kylianie Mbappe.
Może jednak Lewandowski do Realu?
No to, no, pomyślimy, pomyślimy. Nie no.
<laughs> Przepraszam.
Gdzieś w innej rzeczywistości, w innym uniwersum być może to się stało, ale myślę, że tutaj możemy tego używać jedynie w formie żartu. Każdy wie, jaka jest rzeczywistość i co najprawdopodobniej się stanie. No i
Dokładnie. O tym mówiliśmy w ostatnim odcinku, więc jeśli nie słuchaliście, to Kylian Mbappé, jego saga transferowa powraca. Zapraszamy. To na pewno warto tam sobie troszeczkę też przesłuchać innych tematów, bo tam też ciekawe nasze wypowiedzi, takie powiedziałbym, tak jak śmieszkowanie z Barcelony, trochę kontrowersyjne czasami też, ale no zachęcam.
dokładnie.
I co? I na tym możemy postawić kropkę, już nie będziemy się bardziej pastwić nad Napoli i Barceloną, także co no.
Teraz czeka nas dwutygodniowa przerwa od tych naszych kochanych europejskich rozgrywek. No co, nie mamy już polskiej drużyny w pucharach, bo trzeba to powiedzieć, że Legia odpadła. Legia odpadła po dwóch meczach, w którym przegrali 6-2 z Molde.
Piękny to był dwumecz, zapomnijmy o nim już dzisiaj nawet.
Grę. No, już.
Ale piękna oprawa. Nieważne z jakiego jest się miasta w Polsce, trzeba to docenić, tam pójdzie mocna kara, aczkolwiek można się zaśmiać i docenić to, jak to rozegrali.
Tak. Kibice Legii znowu z świetnym konceptem po prostu. No i na pewno to może załagodzić ból po tym meczu, którym w sumie przegrali u siebie 0-3. No to po nadziejach po pierwszym meczu z Molde na wyjeździe, gdzie było 2-3, no były wysokie. No teraz no, tam nie będziemy już mówić o Kacprze Tobiaszu. Kacper Tobiasz, wiadomo, i jego bycie w bramce. To jest ostatnio głośny temat w polskiej piłce, ale my sobie oszczędzimy takich rzeczy. Także na kolejny odcinek z Ligi Mistrzów typy będą bezpośrednio przed kolejką będziemy chcieli wrzucić taki odcinek zapowiedzi następnych kolejek. A póki co się żegnamy i zapraszamy do naszych innych materiałów. No, także
To co? No, dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że te podsumowania Wam się podobają. Oczywiście przypominamy o aktywności pod tymi filmami, ponieważ jest to bardzo ważne. A my już dziękujemy za to nasze piątkowe spotkanie. Jan Kamiński.
Krzysztof Choroszy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Oglądajcie. Na razie.